Kolumna została trafiona pociskiem z działa czołgu podczas Powstania Warszawskiego i zburzona. Legenda głosi, że kiedy król opuści szablę, zwiastuje to nieszczęście i upadek miasta. Niestety stało się tak w 1944 roku. Po wojnie dzięki ogólnokrajowej zbiórce pieniędzy kolumnę odbudowano i ponownie odsłonięto 4 lata po zakończeniu II wojny światowej. Jeśli zaciekawiła Cię ta historia i chcesz dowiedzieć się kilku ciekawostek o krakowskim Przedmieściu oraz Starym Mieście w Warszawie, zapraszam na film na moim kanale.